No, ale to się kameruje.
No witam, witam, jesteśmy już na Szulburgring. Pierwsza awaria. Wypięła mi się linka od biegów, ale zaraz zapnę tam 4 trytytki i jedziemy dalej. Mam wrażenie, że zaraz wyskoczy mi wózek tylny, ale tym się będzie przejmował późniejszy Kasper.
A może zajrzymy tam, co się dzieje z tyłu. Przynajmniej się nie chcesz się martwić póki co.
Z tyłu? Mocowania wózka, bo tuleje. No co, urwie się, to się urwie, co zrobię?
Ble. Ja nie chcę być kamerzystą, to jest ciężkie zadanie. Tutaj mamy taką paczkę trytytków, nic nam nie jest groźne teraz. Zaraz będzie działać. Żeby nie było, mówiłem Kacprowi wczoraj, weźmy tylny wózek.
Co?
<laughs>
Urwał się wózek.
No i w pizdu i wylądował.
Wahacz się urwał.
O!
Tak jest.
Memory find. Siara.
Maciek, wahacz prawy dolny. <laughs>
Prawy dolny, no mam taki.
Jakieś takiego ma zeza rozbieżnego. Maciek za 2 godziny przywiezie mi wahacz, a ja się biorę za rozbiórkę. Wymienimy i jazda.
Mamy drugą awarię dzisiejszego dnia, nie ma jeszcze 12.
Jeszcze, bardziej. <laughs> Dobra, poczekaj tam, mam pomysł. Ja tu dawno nie zaglądałem tak w ogóle.
Kurwa.
<laughs> Ale ładnie się trzyma, kielichy zdrowe. <laughs> I to tak bez kitu.
Takie rzeczy jak stabilizator to jeszcze będziesz używał, czy nie?
Będę, a co?
Może się to nie udać.
To nie będę. <laughs> Maciek przyjechał do Siedlcą, przywiózł wahacz elegancki, nauczył mnie wybijać swoje. Jestem, dzisiaj nauczyło mnie ten dzień tyle, że trzeba obspawywać te wahacze będzie. Zestaw kluczy marki Kejtol. To nie jest reklama, ale przemyślcie.
Chyba zaczyna się zjeżdżać coraz więcej ludzi.
Części przywożą.
Tak. <laughs>
Trwają prace naprawcze. Cały czas dłubie chłopak. Może coś wydłubie. Zaraz będzie chodzić maszyna.
A jak?
Przed chwilą.
No, Polonez! Co tu się odbyło? To jest A tu plus, ale przód od Karo. Dobra, może bym się swoim przejechał, bo etap jest taki, to został złożony, wszyscy są szczęśliwi, jedziemy na testy. Mikołaj się na pewno ucieszy. Zgubiłem drugi kierunkowskaz. Wczoraj go wyjąłem z pudełka i on mi go kupił, dostałem go w prezencie. A poza tym, no, nabrał charakteru ten bok na pewno. Nieco. Szerszy się taki zrobił, fajny, napompowany. Marek mi zapina trytytkę, żebym zderzaka jeszcze nie zgubił nowego pomalowanego. No ogólnie no to już wóz wygląda tak, jakby był cały, cały czas w tym kolorze. Jest czarny, chociaż maska najczystsza. Nie chce się trzymać, brud, taka nawoskowana.
Jak się nawet nic nie klei.
Jak wrażenia dzisiejszego dnia?
Szczerze? Bardzo dobrze. Herbatę dostałem.
O, ja też.
<laughs>
Ja też same pozytywne odczucia.
Madzia? Madzia też dostała herbatę w sumie, no. Każdy dostał po herbacie i gitara.
Marek jeździł i przestał. Co się stało? Ale dym czy para?
No nie wiem.
Para. No co, chłodnica albo coś. Dobra, zgaś go. A wiatraki w ogóle nie włączyłeś wiatraków, tak? Co mi chcesz powiedzieć? Nie, nie włącza się.
A włączycie teraz?
No, wywalił tylko płyn sobie przelewem. No włącznik, niżej. O.
Ogólnie to tak, pojeżdżone, pakujemy mandżur już wszystkim.
Czasu.
Z jedynych jakichś większych strat to kierunek za 30 zł. No i był wymieniany wahacz, ale to jakby wliczone w koszta, powiedzmy. Samochód wygląda bardzo ładnie. Przejechałem się tym autkiem, jedno mogę powiedzieć, idzie mi lepiej niż na symulatorach, także polecam. Znaczy nie polecam, te samochody są nie płci i tyle, ten wahacz to wiesz, wliczony w koszty, ale to 500 zł. I także na razie wszystkim, na tym by się to kończyło.